Tak nocą relaksują się ziomy w Elblągu.
Dziękuję.
No nie no, rewelacja po prostu, rewelacja.
Esa. Nie, to stare klimaty 90. lat, kurwa.
Wow, a teraz co robicie? Czemu nic nie robicie z tym?
Co?
Czemu teraz z tym nic robicie?
Ja robię, żeby nie było.
A ja nie.
W jakimś zespole.
A
Ja jestem w żadnym zespole.
Ale...
Rozwijałem się muzycznie i gram na dżembe w sumie.
DZW.
Czy to jest dżembe? Ja się w filmie.
Dżembe to jest autentycznie afrykański, no kurwa bęben, na dobrą sprawę, nie?
Aha, okej.
Robię coś takiego, żeby nauczyć się jeszcze na perkusji grać. Bo czemu nie? Bo można! Czemu nie? I na wokalu robię to!
Wow. Tym tutaj przy...
Już teraz tak siedzimy, już teraz w piwnicy, jak komornicy, już czekamy na co? Na taki ważny wkład.
Yo, yo.
Albo co nie było tak nad chmury, jestem wysoki, tak, obłoki już nad nami coś wyskocza, taki zwykły wkład. Esa, DZWRG.
Jezu, niesamowite.
Esa. To kiedyś tak było.
Dziękuję wam.
To kiedyś tak się skład złączyło i teraz już to wszystko się rozluźniło.
Ale wiecie co, kiedyś było inaczej, kiedyś było fajniej.
Pewnie, że tak.
Nie, teraz to...
Cały czas jest zajebiście, właśnie, zależy od percepcji.
Teraz... Jak chcemy, prawda? Jak chcemy, masz rację.
Stary, zależy od percepcji twojej.
Dokładnie.
Czy jesteś szczęśliwy, czy nie?
Yo, yo.
Jeśli nie jesteś szczęśliwy, to kurwa, obojętnie w jakim czasie żyjesz, obojętnie ile masz, zawsze będziesz szczęśliwy. I chuj.
Masz rację. I chuj.
Dokładnie.
Tak, dokładnie.
Dobre, dobre.